Na zakupy, do lekarza czy do urzędu. dwudziestego szóstego sierpnia rusza komunikacja gminna. Bezpłatne przejazdy po gminie Tułowice będą skierowane dla wszystkich mieszkańców.
Z każdej miejscowości będzie można dojechać do, do sołectwa, do Tułowic, jak i przekraczamy, ja to nazywam Rubikon, będziemy dojeżdżać osiem kursów w ciągu dnia do Niemodlina.
Co godzinę praktycznie jeździmy z każdego sołectwa w gminie Tułowice. Będzie jeszcze system, kiedy przyjedzie, czyli każdy w telefonie będzie mógł sobie realnie sprawdzić, za ile minut przyjedzie autobus, tak jak w komunikacji miejskiej.
Autobusem firmy G T V Bus będzie można dojechać również do Niemodlina, a taki przejazd kosztować będzie zaledwie dwa złote. Z opłaty zwolnione są dzieci do lat sześciu oraz osoby po sześćdziesiątym roku życia.
No my jesteśmy z Tułowicami niemalże jednym organizmem. Kiedyś byliśmy wspólną gminą i te kontakty między Niemodlinem a Tułowicami są niezwykle bliskie i takie będą musiały być. To jest najbliższa nam gmina, dlatego bardzo się cieszę i bardzo dziękuję też burmistrzowi Wesołowskiemu za to, że mógł zorganizować te bezpośrednie połączenie między Tułowicami a Niemodlinem, czego nie mogła zrobić gmina ze względów formalno-prawnych. I dopiero w przyszłym roku już będziemy mogli prawdopodobnie od miesiąca lipca wspólnie partycypować w tych przewozach.
Gminna komunikacja uzupełniać będzie kursy szkolne odbywające się rano i po południu. Co ważne, autobusy regularnie dojeżdżać będą do każdej miejscowości gminnej.
Myślę, że jest to bardzo ważne, szczególnie dla ludzi starszych, dla tych, którzy nie mają swojego samochodu. Muszą prosić gdzieś tam sąsiadów, żeby dojechać do Tułowic, dojechać do sklepu, do większego sklepu, zrobić większe zakupy, bo no jest z tym problem.
Szczegółowy rozkład jazdy dostępny jest na stronie internetowej Urzędu Miejskiego w Tułowicach oraz bezpośrednio na przystankach na terenie całej gminy Tułowice.